Cześć wszystkim! Dzisiaj przygotowałam dla Was taką przepiękną, zjawiskową sałatkę. Proponuję teraz podać ją na Wielkanoc, ale będzie ona pasowała na każdą inną imprezkę, na każdą inną okazję. Sałatka jest sycąca i przepyszna. Te smaki są dobrane i pysznie się ze sobą łączą. Myślę, że każdemu posmakuje, a nawet jeżeli trafią Wam się tacy gości, którzy nie lubią grzybów marynowanych, no to prosta sprawa, po prostu sobie ta osoba na talerzyku może zdjąć grzyby i tyle, będą one po prostu dla dekoracji, bo tych grzybów nie ma w środku. Więc polecam, zapraszam Was do przygotowania oraz subskrypcji mojego kanału. Tutaj przygotowałam już wszystkie składniki na naszą sałatkę. Ziemniaczki oraz marchewkę ugotowałam w lekko posolonej wodzie, obrałam ze skórki i wystudziłam. Koniecznie ziemniaczki oraz marchewka muszą być wystudzone. Tutaj mam filety z kurczaka, też ugotowałam je w podsolonej wodzie i wystudziłam. Ser żółty. Ser żółty wybierzcie ten, który Wam najbardziej smakuje, wiecie, że go lubicie. Majonez i dużo zieleni. Tutaj mam pietruszkę, koperek i zieloną część cebulki dymki i marynowane pieczarki. Najlepiej, żeby te pieczarki były mniej więcej tej samej wielkości, no ale wiadomo, nie zawsze tak się da kupić, znaleźć, nie przejmujcie się tym, to na smak nie wpływa. I ogórki konserwowe. Oczywiście wszystkie składniki oraz proporcje znajdziecie w opisie pod filmikiem. Do naszej sałatki mam taką zwykłą tortownicę o wymiarach 24 cm. Można wziąć mniejszą, na przykład 22, 20, ale większą to już nie, będzie za dużo. Jeżeli macie, można użyć taki obręcz do tortów, takie koło, ale u mnie jest za wysokie, więc odpada. I teraz trzeba wyścielić naszą formę folią spożywczą. Tutaj po bokach zostawiam taki troszeczkę zapas, żeby można było tą sałatkę potem przykryć. I jeszcze to samo zrobię z drugiej strony. Odcedziłam już pieczarki z tej zalewy, ze słoiczka i wykładam na formę. Wezmę troszeczkę pietruszki i w te takie szczelinki powkładam ją, żeby sałatka ładniej wyglądała. Oczywiście nie wszędzie wkładam pietruszkę, tylko takie jakieś większe otwory. Teraz drobno trzeba pokroić pietruszkę, a potem zieloną część cebulki dymki. Posiekam jeszcze ją tak nożem, bo chcę, żeby była minimalna. I teraz kroję cebulkę dymkę.
Przemieszam troszkę pietruszkę z cebulką i przekładam ją do sałatki. Majonez przełożyłam do rękawa cukierniczego, ale niekoniecznie to musi być rękaw cukierniczy. Może kojarzycie takie torebki foliowe z Ikei, tutaj można sobie wyciąć końcówkę i też się sprawdza, albo jakakolwiek inna taka mocniejsza torebka foliowa. I robię taką siateczkę z majonezu. Teraz żółty ser ścieram na małych oczkach i potem będę wykładać na naszą sałatkę. I zrobimy jeszcze siatkę z majonezu. I teraz też na małych oczkach ścieram ugotowaną wcześniej wystudzoną marchewkę. I marchewkę wykładam. A teraz warstwa mięsa. Kroję ugotowane i wystudzone filety z kurczaka. Nie muszą to koniecznie być filety z kurczaka, może być jakieś inne mięso, na przykład bioderka z kurczaka, albo nawet mięso z rosołu, może być to, co Wam smakuje. Z kurczaka, z indyka, albo nawet wieprzowina gotowana. Filety z kurczaka jeszcze posolę, doprawię czarnym mielonym pieprzem i smaruję majonezem jeszcze, robię taką siateczkę. Jeżeli mięso mieliście z wywaru albo jakieś takie bardziej tłuste, bardziej wilgotne, to tego majonezu trzeba będzie mniej i może nawet nie trzeba będzie solić i pieprzem doprawić. I następna warstwa to ogórki konserwowe. Ja te końcówki wyrzucam, a ogórki kroję na małą kostkę.
Ogóreczki już wyłożyłam i ostatnia warstwa to będą ziemniaki. Ostatnia warstwa zawsze musi być stabilna, żeby nasz torcik, sałatka ładnie potem się trzymał. Można po prostu ziemniaczki zetrzeć na grubych oczkach, posmarować majonezem na górze i to wszystko, ale ja chcę, żeby ta ostatnia warstwa była wyjątkowo smaczna, więc zrobimy troszeczkę inaczej dzisiaj. Ale na początek standardowo ścieram nasze ugotowane, wystudzone ziemniaki na grubych oczkach. Umyty koperek drobno pokroję i dodam do ziemniaczków. Ziemniaczki jeszcze dosolę, doprawiam czarnym mielonym pieprzem i dodaję majonez. Majonezu nie za dużo, tylko tak, żeby się dało to wszystko ładnie przemieszać. I teraz wykładam ziemniaczki. Równomiernie rozprowadzam. I teraz nakrywam naszą sałatkę folią spożywczą. Sałatka gotowa, wkładam ją do lodówki na 4-5 godzin minimum, a lepiej na całą noc. Sałatkę już wyjęłam z lodówki. Rozwijam folię. Tutaj mam przygotowany talerz, na którym będę podawać sałatkę. I teraz trzeba zrobić hop. To co? Kroimy. Tak, proszę Państwa, sałatka pięknie się prezentuje w środku. A tu kawałek. No to kochani, przyszedł mój czas na sałatkę. Próbuję.
Podoba mi się ta sałatka, bardzo mi smakuje. Myślę, że wasi gości będą Was pytać o przepis na to cudo. Polecam wcześniej tą sałatkę wyjąć z lodówki. Nie bójcie się, ona spokojnie, zobaczcie, się trzyma, się nie rozwala. A ziemniaczki, jak są wyjęte z lodówki, takie ocieplone, to moim zdaniem lepiej smakują. Myślę, że to jest ostatni filmik przed Wielkanocą, który zdążę zrobić w tym roku, chociaż kto wie, więc życzę Wam wszystkiego, co najlepsze jest na te święta, miłych, radosnych, przyjemnych chwil spędzonych z najbliższą rodziną. A ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie filmiku, za subskrypcję mojego kanału. Będę wdzięczna za polubienie tego filmiku. Buziaki wszystkim wysyłam. Do zobaczenia. Pa!